Witam. Po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej funt brytyjski w stosunku do dolara kanadyjskiego na interwale H1 chciałem pokazać, w jaki sposób według mnie może zachować się tutaj cena i w tym wypadku chciałem zagrać na buy. Ale najpierw ostrzeżenie o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od 70 do 91% inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, cena ma bardzo charakterystyczny ruch. Taka litera N po bardzo długim wzroście i tutaj można powiedzieć, że tutaj też jest litera N. To jest jeden z charakterystycznych ruchów dla tej pary walutowej, ale dla mnie ważniejszym sygnałem jest ten fragment Tenkana i Kinjuna. Tłumaczę dlaczego. Przybliżę sobie bardziej. Jak widzimy, mamy Tenkana i Kinjuna w tym samym kierunku ukształtowany. W tym wypadku jeszcze wcześniej tutaj jest złoty krzyż, ale co dla mnie jest najważniejsze, ta akcja, którą widzimy, dzieje się idealnie nad twistem. Dla mnie jest to sygnał, że twist spowodował zawrócenie ruchu spadkowego, w tym wypadku Kinjuna, czyli sumy poprzedzających wcześniej średnich świec, i kieruje go w górę. Dla mnie jest to sygnał, że jest szansa, że cena będzie szła dalej w górę. Ustawię sobie świstaka i co mamy? Jak widzimy, po przebiciu Kinjuna, tutaj Tenkana, mocny wzrost ceny doszedł do górnej granicy chmury, czyli do SSA, a cena finalnie doszła do poziomu 161,8. Zmęczyła się i robiła korektę. Ponowny mamy ruch w górę. No i mamy też chmurę wzrostową, która dopiero zaczyna się prawidłowo kształtować. No i zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Będę czekał do momentu, aż cena przebije poziom 161,8, zrobi jego retest, ewentualnie będzie miała silne przebicie. Ustawię sobie punkt B mniej więcej w tym miejscu i będę wchodził na buy. Oczywiście cena może bardzo ładnie zrobić retest wcześniej. Akurat to jest taki umowny poziom, który narysowałem, ale trzeba będzie obserwować, jak sytuacja się rozwinie. Moim założeniem jest, że cena powinna dojść do 261,8. Nie wiem, czy pójdzie wyżej, bo to nie wiem wcześniej nigdy. Dopiero zaczynam to wyliczać i obliczać w momencie, gdy przebije się następny poziom. Na tym etapie zakładam, że cena dojdzie do 261,8 i ten fragment chciałbym zgarnąć do swojej puli. Jak będzie, zobaczymy. Witam w drugiej części. I jak widzimy, cena co do pipsa doszła do poziomu 261,8. Idealne dojście i korekta. Tutaj zaznaczyłem, że jak cena przebije mi poziom 161,8, zrobi retest, to tutaj będę ustawiał sobie punkt B. No i też tak było. Świecą wejściową dla mnie była ta świeca. I ten cały ruch był dla mnie zarobkiem. Dosyć sympatyczny, szybki i bezbolesny. Nie wchodziłem do poziomu 423, ponieważ nie miałem przebicia poziomu 261. Tutaj jeszcze jest charakterystyczny taki ruch, że tu cena napotkała opór i nastąpiło troszeczkę cofnięcie, które się zbiega ze szczytem tego poziomu cenowego. Później, tak jak powiedziałem, cena zrobiła korektę, poszła mocno w górę i ta świeca sygnalizowała mi, że warto wchodzić w rynek i zgarniać to, co rynek daje. Pokazuję na wielu filmach, że każdy etap ceny jest dla mnie oddzielnym etapem w tradingu i nigdy się nie nastawiam, że cena pójdzie bardzo w górę czy bardzo spadnie, tylko zamykam take profity na etapach. I to jest następny przykład, gdzie poziom 261,8 jest w tym wypadku, w tym tygodniu końcowym etapem dla ceny i mogę tutaj grać sella, a nie buya. Jakbym uparcie trzymał operację z tym, że cena, z założeniem, że cena dojdzie do poziomu 423,6, no to tutaj, jeżeli bym nie grał sella, to bym był wywalony na stop lossie i operację miałbym stratną. A tak mam zyskowną. Dziękuję i życzę powodzenia.